Cześć, witam Was na megadyskont.pl. Pokażę Wam dzisiaj Evie, czyli córkę Złej Królowej z serii Disney Channel Następcy. Przedstawiam Wam Evie, córkę Złej Królowej. Przyjrzyjmy się teraz jej wyglądowi. Jak widzicie, Evie ma bardzo długie, granatowo-czarne włosy, które są troszeczkę lokowane. Są one bardzo gęste, co mi się bardzo podoba. Z przodu możemy zauważyć taki bardzo fajny warkoczyk, który przytrzymuje grzywkę naszej bohaterki. Brwi Evie również są granatowe. Jej oczy są dosyć delikatnie podkreślone. Widzimy tutaj tylko długie rzęsy, zaróżowione policzki oraz różowe usta. W uszach Evie znajdują się kolczyki. Są to złote korony, które pasują wyglądem do jej naszyjnika, który również jest złoty z czerwonym klejnotem. Evie ma na sobie skórzaną kurteczkę. Jej rękawy sięgają łokci, które od razu Wam pokażę, że się bardzo dobrze zginają. Rękawy są niebiesko-białe, a cała kurteczka jest w takim jeansowym kolorze. Zamek kurtki jest złoty, mamy tutaj także niezdejmowalny pas, ale warto zwrócić uwagę również na kołnierz naszej bohaterki. Jest on plastikowy, z tyłu mamy znowu logo korony, jest on bardzo wysoki. Oczywiście w razie potrzeby możemy go zdjąć, ale uważam, że daje tutaj dużo uroku naszej Evie. Kolejnym złotym elementem jest bransoletka w kształcie korony. A tutaj też wspomnę, że wszyscy bohaterowie z Wyspy Potępionych mają właśnie takie czarne rękawiczki. W ten sposób można poznać, że są to czarne charaktery. Spódniczka Evie jest bardzo kolorowa, no i trudno powiedzieć, w jakim jest kolorze, jest bardzo rockowa, poplamiona różnymi kolorami. Do tego Evie ma na sobie rajstopy w kolorze czarno-białym, a także botki na wysokim obcasie, które są czarne i również mają na sobie motyw korony. Wszystkie stawy lalki się ruszają. Oznacza to, że możemy zginać jej kolanami, nadgarstkami, łokciami, ramionami, a także głową. W zestawie znajdziecie także specjalne akcesoria. Evie ma pęknięte lustro, czyli charakterystyczną rzecz jej matki Złej Królowej. Posadzimy teraz Evie i zobaczymy, co kryje się w lustrze.
Lustro, jak widzicie, ma złotą oprawkę. Jest trochę już zbite, ale możemy je otworzyć. Kiedy otworzymy nasze złote lustro, wypadnie nam naklejka. Przy każdej lalce znajdziecie taką naklejkę, oczywiście możecie je kolekcjonować. Czyli lustro jest takim jakby tajemnym schowkiem. Zamkniemy teraz naklejkę tam, gdzie jej miejsce. No i posadzimy Evie wśród innych bohaterów serii Następcy. Evie jest jedną z osób, która pochodzi z Wyspy Potępionych. Jak możecie się domyślić, jest ona jednym z czarnych charakterów. Dodatkowo mamy tutaj inne postacie z filmu Następcy, których recenzje znajdziecie na naszym kanale. Jeżeli chcielibyście mieć Evie w swojej kolekcji, zapraszam Was na megadyskont.pl, gdzie znajdziecie ją w naszym sklepie.